Szanowni Państwo, bardzo ważny moment. Po raz kolejny rozwijamy zdolności operacyjne Wojska Polskiego, kolejne zakupy. To jest coś, co dla nas jest absolutnym priorytetem. Transformacja polskiej armii, polskich sił zbrojnych. Cieszę się bardzo, że inwestujemy w coś, co jest przyszłością pola walki. De facto teraźniejszością i przyszłością pola walki, czyli w statki bezzałogowe, w drony. Kolejny zakup FlyEye'ów, które służą do rozpoznania, które są jednym z ważniejszych elementów już dzisiaj w polskiej armii, bo przypomnę, że podpisaliśmy umowę ramową na 400 zestawów i po kolei realizujemy etapy wykonawcze. Dlaczego to się dzieje takimi etapami? Dlaczego nie podpisujemy jednej umowy wykonawczej? Bo z miesiąca na miesiąc nasi partnerzy, firmy produkujące najlepszy sprzęt rozwijają swoje umiejętności i zdolności. I my po prostu kupujemy najnowszą wersję. Podpisaliśmy umowę ramową na zakup 1700 dronów FlyEye. Ale każdego dnia, można powiedzieć, każdego tygodnia, każdego miesiąca mamy do czynienia z nową wersją tych statków bezzałogowych. Dzisiaj kupujemy 52 sztuki, które zostaną dostarczone do końca roku w najnowszej wersji. Koszt tego kontraktu to jest około 100 milionów złotych, czyli to już jest bardzo poważna sprawa związana z doposażeniem Wojska Polskiego. Drony FlyEye sprawdzają się w sytuacjach działań militarnych i pozamilitarnych. Są stosowane przez wojska operacyjne, jak i wojska obrony terytorialnej. Są użytkowane we wszystkich dzisiaj rodzajach sił zbrojnych, można powiedzieć, bo wszyscy z osiągnięć tych dronów korzystają. Cieszę się ogromnie, że to jest kolejna inwestycja w polski przemysł zbrojeniowy. Mówiliśmy z panem ministrem Bejdą, to jest jego poprawka, którą jeszcze w czasach opozycji starał się wprowadzić 50 na 50. Żeby 50% wydatków było skierowanych do firm produkujących w Polsce, polskich firm publicznych, prywatnych, ale produkujących w Polsce. I 50% zakup sprzętu wojskowego spoza terytorium naszego państwa. I to realizujemy w praktyce z PGZ-em, ale też z firmami prywatnymi, tak jak dzisiaj z WB Electronics. Bardzo dziękuję, panie prezesie, za dobrą współpracę, za terminowe dostawy, za sprzęt najwyższej jakości, który sprawdza się w polu walki. Bo sprzęt, który dzisiaj kupujemy, jest sprawdzany również na Ukrainie, jest stosowany również przez Ukraińców i sprawdza się tam. Te zdolności rozpoznawcze, na tym zdjęciu macie Państwo przedstawianą łatwość uruchomienia, tego sprzętu. Jego zdolności, jego parametry w tej najnowszej wersji są optymalne. Liczymy, że kolejne etapy realizacji umowy ramowej, kolejne umowy wykonawcze będą dotyczyły już jeszcze lepszych wersji wojsk, dronów, które składają się na wojska bezzałogowe. Szanowni Państwo, też ważna informacja. Mówiłem od samego początku, mówiliśmy z panem ministrem Bejdą o powołaniu wojsk dronowych. I to staje się faktem, podpisałem decyzję. Od 1 stycznia Inspektorat Wojsk Dronowych zostanie powołany. Przygotowaliśmy to w tym roku, zrealizowaliśmy. Nic nie było w tym zakresie realizowane przez naszych poprzedników. Niestety nie stawiali tak jak my na drony, nie stawiali tak jak my na statki bezzałogowe. My będziemy rozwijać wojska dronowe, które dotyczą nie tylko latających statków bezzałogowych, nie tylko dronów powietrznych, ale też lądowych, nawodnych i podwodnych, czyli we wszystkich domenach, w których mogą drony funkcjonować. One są bardzo potrzebne w rozpoznaniu, w zintegrowanym systemie, z Apaczami, z F-35, z Abramsami. Przed Apaczami muszą lecieć drony, żeby to rozpoznanie było pełne. Mamy całą koncepcję, po co wojska dronowe, żeby też powstało z prawdziwego zdarzenia centrum szkolenia, obsługi, umiejętności zawładnięcia statkami bezzałogowymi przez naszych żołnierzy. To jest nasza koncepcja autorska, którą wdrażamy, realizujemy. Cieszę się, że sztab generalny ze wszystkich położonych na sztab zadań się realnie wywiązuje i to wszystko idzie w dobrym trybie i w dobrym tempie. Dziękuję Agencji Uzbrojenia, panu generałowi Kuptelowi i wszystkim pracownikom, wszystkim, którzy negocjują setki kontraktów rocznie, bo szanowni Państwo, już ponad 100 kontraktów podpisanych, a końcówka roku to jest zawsze najbardziej obfity w realizację ostateczną umów. Chcemy zdążyć przed końcem roku z wieloma transakcjami, z wieloma kontraktami, więc wszystkim pracownikom, a to są setki osób w Agencji Uzbrojenia, bardzo serdecznie dziękuję. Często wasza praca jest mozolna, mrówcza, ale taka musi być, żeby kontrakt wynegocjowany był jak najlepszy, jak najbardziej korzystny dla Skarbu Państwa. Dziękuję panu ministrowi Bejdzie za nadzorowanie całego procesu transformacji, za odpowiedzialność, za takie racjonalne decyzje. To, co można, kontynuujemy, to, co trzeba, poprawiamy i według tego schematu będziemy dalej działać. Cieszę się, że polski przemysł zbrojeniowy się rozwija i dostaje kolejne wsparcie od rządu polskiego, od Wojska Polskiego. Bardzo serdecznie dziękuję.